I mamy 31 sierpnia i jesteśmy tylko na parkingu my. Nie ma nikogo, żywej duszy. <laughs> Szok, wszyscy wyjechali, więc stoimy tylko my. I tak to wygląda. Czekamy teraz na pogodę, no bo mamy w końcu wolne. Zakończyliśmy robotę po 2 miesiącach pracy na Helu. No i od jutra ma być słoneczko, więc chcemy jeszcze się trochę poplażować, trochę wygrzać dupy. A dzisiaj taki obiad serwują.
<laughs>
Ach, ale będzie wyżera. I jak, Madziu? <laughs> Ości są, co? W sumie to z Madzią, to znaczy Madzia chyba drugi raz w życiu je szprotki, co?
No.
Hmm?
Pierwszy raz był 2 miesiące temu jakoś u naszych widzów, ale były takie bardzo mocno wędzone i te ości mi tak nie przeszkadzały, a tutaj sobie muszę za bardziej dubać, ale dobre są.
Jak? No.
Tylko dla osoby, która jest antyościowa, to jest ciężka sprawa, <laughs> ale no, trzeba posmakować ryby nad morzem.
No pewnie, szprotki są dobre. No i minęło 10 dni i dalej produkujemy naszą naleweczkę z czosnkiem, czyli jak to się nazywała? Nalewka tybetańska.
Tybetańska.
Czosnek pójdzie chyba do wyrzucenia, no bo co? A tutaj odsączamy.
No.
Ale będzie impreza.
Ale jak daje po oczach, w ogóle będziemy tacy zdrowi.
No, strasznie.
Inhalację z czosnku mamy dzisiaj na maksa.
Ty, no ale tu poszła flaszka. I to co to tylko tyle jest?
Tak, no bo to wsiąka zawsze. Mówię, jakbyśmy mieli szmatkę taką, to by się to wycisło, nie?
Kurna. A może jeszcze by to wycisnął, nie?
No przez szmatkę tak, zawsze by coś wyszło, ale to tak jest. Zawsze. A poza tym to potrzebujesz dosłownie kroplami dawkować, a nie kieliszkami, nie?
No tak. Madzia jak zawsze w stroju roboczym to robi, ale nie będę tego pokazywać, bo później marudzą ludzie.
Nasze dzieło. Pięknie wyciskane. Popatrzcie, ile wyszło.
No.
Było ta flaszka spirytusu i czosnek. Myśleliśmy, że wyjdzie gdzieś z połowa, a tu proszę Państwa, normalnie nie wiem, na 10 lat będziemy to zużywać.
No wyszło więcej. Ale patrz ile wyszło.
Tymi kropelkami.
Ale wyszło więcej niż ten, bo w sumie 400 ml żeśmy zużyli, czyli setka poszła... No, poszła.
Aha, no wypiliśmy.
Nie wypiliśmy.
<laughs>
<laughs> Została tam w innej butelce.
Także tadam, tadam, takie coś zrobiliśmy.
No.
Możecie zrobić sobie też dla zdrowotności. W końcu mamy wolne i w końcu możemy przyjść na plażę, bo przez całe 2 miesiące, które byliśmy tak blisko morza, ale nie było czasu na plażę, jedynie w zatoce. A teraz w końcu jesteśmy nad morzem i znowu możemy podziwiać to, co na początku wakacji. No i nawet pogoda nam się zrobiła fajna, bo ostatnio ogólnie to jest masakra. Jesień.
Ale to już nie jest lato, to znaczy formalnie kalendarzowo jest.
Także przemieszczamy się rowerkami i zwiedzamy to, co już widzieliśmy, albo to, czego jeszcze nie widzieliśmy. Nie jedziemy jeszcze z Helu.
No, Madzia jedzie zbierać patyki.
No. <laughs>
Dobra, mykajmy.
Crystal sky, Crowded places, lonely faces, howling wind.
No i jadąc rowerem rozglądałam się, bo to taka pora grzybowa i jest oto grzybek jakiś. Tu i tutaj mamy maleństwo takie fajniutkie. <laughs> Złapaliśmy zasięg i zadzwonił telefon, na który czekaliśmy w sprawie jednej takiej rzeczy. Może wam powiemy, może nie, bo zaraz się okaże, czy w ogóle to ma sens. Marek gada. Zobaczymy. A zobaczcie, jak tutaj w ogóle jest fajnie. Mi się tak bardzo podobają te lasy. One są naprawdę pięknie. Widzicie pagórki tutaj. Super. Uwielbiam tutaj chodzić. Dlatego właśnie nie jedziemy jeszcze z Helu, bo chcemy pozwiedzać chociażby te lasy. Pierwszy dzień wolnego wykorzystuję na pracę. Moje kamperowe biuro. Teraz tutaj muszę sobie urzędować i realizować zamówienia internetowe, bo pomimo, że mamy wolne, to zamówienia muszą być zrobione, także pakuję. Znaczy zaraz Marek zapakuje paczki, a ja jeszcze dokończam wszystko.
Kolejny dzień i znów jeździmy na rowerkach i przy okazji szukamy grzybów. Oczywiście w Helu. I co jest?
Oczywiście, jeszcze nie wyjechaliśmy.
No i pogoda się robi. Dzisiaj już jest pierwszy dzień taki słoneczny, naprawdę.
Także może będziemy się opalać jutro.
Tak.
Fajnie by było.
No, fajnie, bo pogoda się robi. Jest! Dobra, jedziemy. Znamy miejsce, to znaczy dostaliśmy cynka od naszych widzów, którzy byli tutaj. Nie powiemy gdzie. Jest miejsce, gdzie rośnie cała łąka maślaków, więc jedziemy na tą łąkę.
Gdzie rosną maślaki?
I znowu postój. I co tam? Masz grzybeczki?
No.
No co ty gadasz?
No.
Poczekaj, jakie ładne! Ale śliczniutkie.
Podgrzybki, ale będzie dobra zupa.
Ja, i drugi tam jest, nie?
O, tu jest popatrz, jaki maleńki. Widzisz? Ale nie będę go brała, zostawię go.
No, ale maluś. Ale fajne.
No.
Ha.
Rozglądaj się, bo może być więcej.
Dobra, już patrzę.
Nie, czekaj, nie ruszaj się. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest i tam jest taki duży.
O kurde. No.
To będzie i zupa, i sos.
I co jeszcze? I jeszcze zamrozimy. <laughs> Nie no, żartuję.
Ale super.
To trzeba jakąś siatę od razu.
No koszyk, wrzucę do koszyka, żeby się wyparzyły.
Aha, no bo koszyk masz przecież.
Poczekaj.
Jakie fajowskie. No ja się na grzybach nie znam.
No akurat to są grzyby, które od dziecka zbieram, więc ten, ale trzeba je... Szkoda, że nie wzięliśmy noża.
A co? Nie można tak wykręcać?
Znaczy, mnie uczą noże można, ale chodzi o to, żebym oczyściła, nie? A jeszcze czekaj, nie ruszaj się.
Dobra. Ups. Zamiast grzyba takie coś. Ciekawe co to.
Wygląda troszeczkę jak ta obudowa od filtra od maski. Znaczy filtr od maski, no. Nie wiadomo. O, tu jakiś grzyb też jest. Przed chwilą jadąc na rowerach widzieliśmy pana w lesie z wykrywaczem. Też sobie coś tam grzebał, szukał. Co prawda to nielegal, no ale... I kolejna metalowa rzecz. Wykrywacza normalnie nie trzeba. Pełno tu leży różnych takich dziwnych rzeczy. O i grzybeczek. O, jaki malutki. <laughs> Ale malusieńki strasznie. Nie, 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 Madzia. No już troszkę tego masz. Czyli zupa będzie. Makaron zrobimy, nie? Z sosem.
Makaron, no.
Bo dobry wychodzi wtedy.
Według przepisu Kasi od Krystka.
No, Kasia od Krystka robiła najlepszy makaron z grzybami. Pozdrawiamy Kasię i Krystka.
Z Czarnkowa.
Dokładnie tak. I kolejne miejsce. I znów grzybeczki. Jakie tym razem?
Takie same.
Aha.
Podgrzybki.
Muszę pytać, bo mówię, ja się nie znam.
No i dobrze.
Dla mnie najlepsze są te czerwone. Znaczy najładniejsze.
Znaczy, ty to zawsze zwracasz uwagę na gąski, tak my je nazywamy. I niektóre są jadalne, niektóre nie. A że my się w domu nie znamy, to nie zbieramy w ogóle.
<laughs> Aha. Najlepsze jest to u nas w domu, tam gdzie mieszkamy, że mamy rydzę pod oknem, rydzę na podwórku.
Dlatego tak. No.
To jest czad. I są pysznościowe. Kolejny?
Kolejne dwa.
O! Ale tamten jaki ładny.
No, ten to jest w ogóle taki książkowy.
Jeju, jak z bajki. Piękny jest.
Mhm.
Niby tylko grzyb. Ha!
O, ale chyba nie, będzie robaczywy, ale to się przekonamy potem, nie?
Ale duży, fajny.
Ale będzie zupa i sos. <laughs>
Ty kurde, musimy jakiś słoik chyba coś to zrobić, żeby ten, bo szkoda.
No.
I kolejne znalezisko. Chyba była jakaś czapka wojskowa. Bo jeszcze ma tu, widziałem guziki gdzieś po bokach. I następny złom. I wszystko bez wykrywacza. Kurde, ale śmieci. Zaraz coś powie, zbieraj to, zbieraj to, chłopie. Ciekawe do czego? Do kieszeni? To tak jak było z plażą. Dlaczego nie pozbierałem szkieł na plaży? Niech sprzątają ci, którzy syfią. Ja tylko pokazuję, jaki syf jest. Ojeju.
Tutaj. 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 Tutaj.
Jeju. Patrz, grzyb za grzybem. Ale czad.
No.
Lubisz to?
Uwielbiam to. Kolejny plus dla Helu, że są grzyby, bo ja uwielbiam chodzić na grzyby.
I jak tu nie kochać Helu?
No. O, tam jest jeszcze jeden.
<laughs> Troszkę ich masz.
Mhm.
Ha.
Znaczy mam już dużo.
Pokaż to. Tadam! No i tutaj szukając tych grzybów znaleźliśmy coś takiego. Jakiś bunkierek. Nie wiem, czy da się wejść do niego. Obczajmy. Ktoś zostawił jakąś torbę z wojskową rzeczą. Co to jest? Jakiś pałatyk?
Cholera wie, mniejsza z tym. No, zalany. Czyli się nie wejdzie, ale lipa. No szkoda. I wody jest dużo. Kurde, no pełno wody jest. Także nie przejdziemy, nie wejdziemy. Lipa. No i ja, jak to ja, ciekawski, musiałem sprawdzić, co w tej reklamówce jest. No i to jest taki patent. Tu są wodery, więc można sobie śmiało ubrać je i przejść się po bunkrze. Zaraz je spakuję i powieszę z powrotem, bo komuś może się przydają. Przydadzą. Odwieszamy na miejsce. Nie nasze, więc nie zabieramy. Niech inni korzystają. Fajny, fajny patent. Kurna. Natura wszystko pochłonie. Tylko że to się rozkłada kupę lat. Także węże wojskowe i te filtry od masek i inne duperele. Bardzo dużo śmieci jest. I to w głębi lasu. Ten bunkier wielki. Tam jest to wejście, któreśmy wchodzili zalane. Tu na górze są kominy wylotowe od niego. A z tej strony góry jest drugie wejście albo wyjście. Także cała górka to jest jeden wielki bunkier. Szok. I też jest tak trochę przymaskowany siatką maskującą. O, i tutaj zamknięte. Wstęp wzbroniony. Tam jest ta wszystka woda, więc pewnie i tak to nic nie da, jakbym nawet otworzył drzwi, bo się wyleje. Widać coś tam? Ha! Ciekawe, jak włączymy lampę. No, łap ostrość.
Tyle mam grzybków. Nawet nie wiecie, jak ja się cieszę, <laughs> że je znalazłam, bo ja uwielbiam zbierać grzyby, także dla mnie to jest tak ogromna frajda chodzić po lesie. Marek tam poszedł pilnować rowerów, a ja jeszcze kilka znajdę i będzie zupka, będzie sosik, może coś będzie jeszcze do słoiczków. Ja to w ogóle chciałabym iść na jakiś taki kurs zbierania grzybów do takiego naprawdę kogoś, kto potrafi zbierać grzyby i zbiera je całe życie, bo wiem, że dużo grzybów, które na przykład ja uważam za robaczywe, <laughs> no Boże, nie robaczywe, trujące, one są po prostu jadalne, a ludzie ich nie znają. Chciałabym poznać wszystkie grzyby, żeby wiedzieć, które są naprawdę jadalne, które są tak naprawdę trujące, bo to aż marnotrawstwo. Natura nam daje tyle, a ludzie nie zbierają, często zdeptują te grzyby, które można by spokojnie zjeść. Zbieram dalej.
Wszędzie na górze tego bunkra są takie wyloty kominowe. Trzeba uważać, bo można się zwalić w dół. No i kable. Dużo kabli takich. A to chyba złodzieje byli, bo to sama otulina została z kabla. No. Czyli wszystko cięte. I umane. No i kominów, pełno kominów. Także jesteśmy na szczycie tego bunkierka.
Wielkie to. Jeśli chodzi o te bunkry, to te bunkry nie są w Helu, tam gdzie wszystkie te turystyczne bunkry. Te są już jakby na wylocie z Helu, jak się wyjeżdża. Jest ich tu też troszeczkę. No i jest jakaś też wieża, którą musimy obczaić sobie. Masz już tego trochę.
No.
Pół koszyka.
No, nie spodziewałam się. Ale jazda, co?
Ale no jazda, jazda. Fajnie pogoda się robi.
Jeszcze zbieramy, czy już masz dość?
No jeszcze na te myślaki byśmy pojechali, tam gdzie oni mówili, że są.
No zobaczymy.
Że za bunkrem.
Czyli tu gdzieś?
No gdzieś niedaleko.
Dobra.
No i co, koszyczek się przydał, nie?
No, super.
No i to jest to, do czego ja mam niby ból dupy. Byli tutaj grzybiarze, widać, że byli. I po prostu pełno puszek po piwie tutaj jest. Same nie przyszły. Są wszędzie. Więc przyszedł człowiek i człowiek to zostawił, człowiek to zrobił. Także masakra. Puszki, butelki na drzewach. Wszędzie puchy. Wszędzie. Uff. Masakra. Co za ludzie. Syfiarze. Wbiliśmy się na ośrodek Kormoran, żeby zobaczyć tą huśtawkę nową, którą zrobili. I patrzcie, co tu jest. Ale domeczek. Chyba dla gołębi. No czad. Jak to ładnie wygląda. No i tam w oddali pełno przyczep jeszcze. Mimo że jest wrzesień, no ale to jest jeszcze środek sezonu. Znaczy środek. Koniec sezonu, ale jeszcze sezon turystyczny trwa. Dla gołębi. Na bank. Kurde. Oczywiście puszki. Ale spróchniałe. I tak to ciekawie na tym ośrodku. Tak inaczej, spokojnie. Takie klimaty jak z lat 90. Te lampy, spokój, cisza. No fajnie. Madziu, jak ci się widzi?
No. Bardzo fajnie.
No.
No, tak bardzo spokojnie, nie?
Ośrodek Kormoran na Helu.
No, podoba mi się bardzo.
No wielu ludzi w opiniach widziałem narzeka, że stare, że wszystko pamięta jeszcze czasy takie komuny.
Ale właśnie dzięki temu jest ten klimat taki, co był dawniej.
No.
To może dlatego mi się
Nie sztuka wywalić nowe apartamenty i nowe domeczki.
I jest huśtawka w Kormoranie. Ale czad. Ale cudnie. No kurna. He. Ale jest megaśna. Duża.
Na kilka osób.
No. Super. No i tak to wygląda na tym ośrodku tutaj. Fajne budyneczki. To jak dom wygląda. Bo może tutaj państwo mieszkają. I dalej jest kolejny. Ha. Albo do wynajęcia. Trzeba będzie obczaić na stronie. No bardzo fajny ten ośrodek. Tam widać w tle domeczki. Takie coś jak u nas w Radkowie. Yeah. A tutaj w tym budynku jest wypożyczalnia rowerów, chyba jakaś knajpa. No i widziałem, że łóżko solarne też jest. Ale patencior. I tu mają wypożyczalnię rowerków na ośrodku. I mają tutaj na tym ośrodku taki amfiteatr. To chyba stare jest. Chociaż to coś nie wygląda na stare. Hi. No fajnie. Właśnie takie klimaty lubimy. Grzybki fajnie się zbiera, ale potem trzeba je jeszcze oczyścić. A to już dużo roboty. Co nie?
Dlatego oczyszczałam w lesie w miarę możliwości, nie?
Mhm.
Nie jest tak źle.
I jak fajne są?
Fajne. Będzie dobry sosik.
Mniam, mniam. A resztę usłyszymy?
Tak.
To ja idę szukać suszarki.
Tutaj. No.
I będzie makaronik z grzybkami. Madzia robi fajny sosik. Nauczyła się od Kasi.
No i tak wyszedł nasz dzisiejszy obiad. Makaron z grzybkami. Zazwyczaj robiłam z pieczarkami, ale z grzybami leśnymi troszkę inaczej smakuje. Zaraz spróbujemy. Jak przeżyjemy i opublikujemy ten film, to znaczy, że nie były trujące. Hihi.
Co tam robisz, kobieto?
Otrzepuję.
A, patyki, które pozbierałaś na plaży.
No, mogłam to zrobić rano w sumie. Nie pomyślałam.
No, teraz już nie wiem, czy tak podeschną ci.
Trochę na pewno. Jak w reklamówce trochę podetchnę, to tak też jest.
Madzia się szykuje na zimę.
No, opał.
Zbiera opał.
<laughs>
I grzybki się suszą. Do jutra powinny wyschnąć, a jutro ma przyjść suszarka. Nigdy nie mieliśmy suszarki, więc zobaczymy, jak to będzie teraz.
No bo nigdy nie potrzebowaliśmy.
No a teraz mamy zamiar przejechać całą Polskę i wszędzie zbierać grzyby. Tak, że będziemy mieli tego dużo.
A to nie tylko do grzybów, bo do owoców ta suszarka.
Tak, do owoców, do wszystkiego, nie?